<clears throat> Wiosna w Seydisfiordur. Czyta autor. Samotność w Reykjaviku. Pewnego dnia na jednej z list dyskusyjnych dotyczących życia w Reykjaviku ukazał się niecodzienny anons. Sprzedam chwilę bicia serca szesnastoletniej dziewczyny. Anons zaskoczył pozostałych użytkowników. W pierwszej chwili wzbudzał nawet zainteresowanie niecodzienną treścią, ale ostatecznie nie został potraktowany poważnie. Wiele osób miało wrażenie, że jest to jedynie głupi żart, tudzież młodzieńczy wybryk. Jednakże przez kilka kolejnych dni informacja powtórzyła się w różnych miejscach. Ludzie jednak albo jej nie zauważali, albo w większości wypadków ignorowali niezainteresowani. Minęło kilka dni, gdy na tę dziwną informację natrafił pewien mężczyzna. Był to człowiek w średnim wieku, rozwiedziony, znudzony życiem. Informacja zaintrygowała go. Była to pierwsza informacja od wielu miesięcy, która przykuła jego uwagę na dłużej niż kilka sekund. Jako że jego praca polegała głównie na zdobywaniu informacji, naturalnie spędzał przed ekranem komputera długie godziny. Właśnie podczas swoich codziennych obowiązków natknął się na ten anons. Pierwotnie chciał zrobić jedynie krótką notatkę dla pamięci o tym, że znalazł coś tak niecodziennego, ale zanim zdążył się zorientować, odpowiedział na ogłoszenie. Czekał chwilę przed ekranem w nadziei, że ten, kto wysłał informację, siedzi gdzieś po drugiej stronie i zaraz wyśle odpowiedź. Nic jednak takiego nie nastąpiło. Wręcz przeciwnie. Minął dzień pracy, potem wieczór, kiedy mężczyzna również siedział przed ekranem, potem minął kolejny dzień, a potem kolejny. Potem minął tydzień i mężczyzna prawie już zapomniał o tej intrygującej informacji, kiedy to nadeszła odpowiedź. To nie jest żart. Sprzedam chwilę bicia swojego serca. Mam szesnaście lat, mieszkam w Reykjaviku. Czy nadal jesteś zainteresowany? Brzmiała odpowiedź. Mężczyzna przeczytał list dwa razy, zanim zorientował się, że czuje się podniecony. Nie było to jednak zwykłe fizyczne podniecenie. Oczywiście jego dłonie drżały, a serce biło strasznie szybko. Jego tok myślenia, zwykle ostry i skupiony, był teraz zaburzony poszukiwaniem obrazu intrygującej osoby. Kim była? Jak wyglądała? I co skłoniło ją do tak niecodziennego ogłoszenia? Mężczyzna odszedł od ekranu, chcąc zapomnieć. Po chwili jednak wrócił nękany ciekawością i niecierpliwością jednocześnie. Najbardziej interesowało go, jak wygląda ta dziewczyna. Po chwili jednak interesowało go już właściwie wszystko. Kim jest, jak się nazywa, skąd pisze. Mimo iż zdrowy rozsądek nakazywał wstrzemięźliwość albo chociaż ostrożność, mężczyzna zwlekał z odpowiedzią jedynie kilka minut.
Jestem zainteresowany, odpisał. Mimo obaw, że na odpowiedź przyjdzie mu czekać znów tydzień albo i dłużej, kolejny list przyszedł w zasadzie po chwili. Dziewczyna napisała krótko. Mają się spotkać w hotelu w centrum miasta dokładnie za tydzień. On ma wynająć pokój i zjawić się o wyznaczonej godzinie. Ma również zadbać o intymność ich kontaktu. Dziewczyna zostawiła sobie prawo do odwołania spotkania w każdej chwili, jeżeli coś mogłoby zakłócić owo spotkanie. Mężczyzna przeczytał uważnie. Nie był już tak przejęty jak wcześniej. Pomyślał chwilę i odpisał, zadając kilka szczegółowych pytań, za co dokładnie płaci, jaki to ma być hotel i o jaki dokładnie dzień chodzi. Odpowiedź nie nadeszła już jednak tego wieczoru, pozostawiając mężczyznę w rozmyślaniach. Leżał do późna w nocy, zastanawiając się, co on właściwie robi i co z tego mogłoby wyniknąć. Wiele z jego myśli dotyczyło samej osoby, jej wyglądu, głosu, poziomu inteligencji. Przecież mógł to być zwykły szczeniacki wybryk, albo co gorsza jakaś prowokacja. Myśl o prowokacji w którymś momencie pochłonęła go bez reszty. Rozmyślając nad tym, zasnął. Wczesnym przedpołudniem następnego dnia dostał kolejny list od tajemniczej osoby. Podpisała się w nim jako Anna. Podał, podała wszelkie niezbędne do spotkania informacje. Napisała też dokładnie, czym jest chwila bicia serca, którą mężczyzna miał kupić. Była to mianowicie możliwość przyłożenia ucha do nagich piersi i wsłuchania się w rytm bicia serca. Z tego listu mężczyzna odniósł wrażenie, że Anna jest całą sytuacją równie przejęta jak i on. Minęły dwa dni, podczas których mężczyzna mocno zastanawiał się nad tym, czy aby na pewno chce doprowadzić do spotkania z Anną. Nie chodziło nawet o pieniądze, Anna nie chciała wiele. Mężczyzna myślał przede wszystkim nad tym, po co on to robi. Mimo wielu godzin spędzonych na, na analizowaniu swojego zachowania, nie potrafił odpowiedzieć sobie na to pytanie. Ten anons, który przeczytał na samym początku, miał w sobie jakąś magiczną siłę, która kazała mu iść za nim. Można powiedzieć, że Anna przyciągała mężczyznę niewidzialnym sznurem, a on sam bez wahania poddawał się temu przyciąganiu. Może to bardziej chodziło o niego, a nie o nią. Może to on potrzebował czegoś, co wyzwoliłoby go od rutyny dnia i pracy. A może był po prostu bezwolny wobec pragnienia zobaczenia jej, kimkolwiek była. Przez ten tydzień, kiedy trwało nawiązywanie kontaktu, prawie w ogóle nie skupiał się na pracy. Próbował w jakiś sposób wyśledzić adres, z jakiego wysłano anons, ale bez skutku. Wszystko, co wiedział, to było jedynie to, co napisała mu Anna. Nie było tego dużo, ale im dokładniej analizował słowa Anny, tym więcej o niej myślał. Po dwóch dniach rozterek i prób zapomnienia wynajął ostatecznie pokój w hotelu. Potem napisał informację do Anny, gdzie i w którym hotelu będzie zarezerwowany pokój.
Napisał też, o której godzinie się tam zjawi. Kiedy list został wysłany, mężczyzna poczuł przerażenie i strach. Nie był młodym, niewyżytym szczeniakiem, żeby przejmować się spotkaniem z kobietą. Nie należał również do ludzi, którzy boją się kobiet i kontaktu z nimi. Nie chodziło również o to, że nie spotykał się prywatnie z żadną kobietą przez wiele miesięcy. W pewien niewytłumaczalny sposób czuł, że musi robić to, co postanowił i był całkowicie pewien, że od spotkania nie ma już powrotu. A jednocześnie drżał na całym ciele, nie bardzo wiedząc, co z tego wszystkiego wyniknie. Anna w jego umyśle miała już oczy, które na niego patrzyły przyjaźnie, ciepłe dłonie, które obejmowały go czule i usta, kruche, nieco wilgotne usta, które przypierały jego głowę do ściany i całowały gorąco. Co będzie jednak, gdy to wszystko zniknie na rzecz czegoś, czegoś nie do zaakceptowania? Co będzie, jeśli to wszystko okaże się prawdą? Trzy dni do spotkania minęły szybko. Wprawdzie ostatniego wieczoru mężczyzna prawie nie zmrużył oka, tak był przejęty. Kręcił się uparcie z boku na bok, szukając wygodnej pozycji do spania, ale jego umysł pracował za szybko. Wciąż powtarzał w myślach wszystko, co wiedział o Annie, a także to, co miał nadzieję, że będzie prawdą. Zdawało się, że prawie może jej dotknąć, poczuć, powąchać. Jednak mimo tego silnego obrazu nie potrafiłby jej opisać. Potem nadszedł wieczór, kiedy mieli się spotkać. Praca wlokła się niemiłosiernie, ale ostatecznie minęła. Mężczyzna ostatni raz przejrzał się w dużym lustrze w gabinecie i wyszedł na zewnątrz. Chwilę czekał na taksówkę. Kiedy jechał przez zatłoczone wieczorne miasto, zaczęło padać. Siarczysty deszcz zacinał tak szybko, że po chwili w jezdni wszystko odbijało się jak w lustrze. Przejęty jednak spotkaniem mężczyzna zdawał się tego nie dostrzegać. Nie pamiętał nawet, kiedy zapłacił taksówkarzowi. Obudził się dopiero, gdy był już w recepcji. Poprosił o klucz do pokoju czterysta piętnaście. Miła, bardzo młoda recepcjonistka poprosiła o jakiś dowód. Chwilę patrywała się, po czym powiedziała: tam już na pana ktoś czeka, tak jak sobie pan życzył. Tak, tak, powiedział mężczyzna szybko odchodząc. Windy są w prawo, usłyszał za sobą i skręcił w drugą stronę. Drzwi pokoju były uchylone. Z wnętrza wpadało delikatne światło. Mężczyzna rozchylił je spokojnie. Na łóżku pod ścianą siedziała dziewczyna. Była odwrócona tyłem, przeglądała jakąś gazetę. Mężczyzna nawet nie zwrócił uwagi na to, jak jest ubrana. Nie zapamiętał tego. Pa- patrzył się tylko na jej ciemne, prawie czarne włosy. Falowały delikatnie na ramionach, a tuż przy samych końcach robiły się niemalże kręcone. Witaj, powiedziała dziewczyna, nie odwracając się. Czy możesz zamknąć drzwi?
Mężczyzna zamknął drzwi, nic przy tym nie powiedziawszy. Patrzył się wciąż na dziewczynę. Ona wstała po chwili i odwróciła się do niego. Jej twarz wydała mu się twarzą anioła. Była delikatna, pełna wdzięku i piękna. Chciał coś powiedzieć, ale Anna go ubiegła. Chciałabym, żebyś nic nie mówił. To dla mnie bardzo krępujące i intymne. Niech to się stanie w milczeniu. Obiecaj mi, kiwno, kiwając głową. Ona kiwnął głową, starając się wchłonąć Annę wzrokiem. Była niczym anioł. I choć jej oczy wydawały się pełne jakiegoś smutku, żalu, delikatności, dla niego jednocześnie płonęły. Nie wydawało się, że ma szesnaście lat. Dla niego wyglądała na tyle, ile miał on sam. Patrzył na nią, jakby znali się od lat. Lecz gdyby chwilę później ktoś zapytał się o jej wygląd, mężczyzna pewnie nie umiałby jej opisać. Zdejmij płaszcz i usiądź obok mnie, powiedziała. Tak zrobił. Anna wzięła jego chłodną dłoń. Jej była ciepła i delikatna, tak jak sobie wyobrażał. Pamiętaj, żeby nic nie mówić i żeby mnie nie dotykać. To bardzo ważne. Kiedy posłuchasz bicia mojego serca, zapłać i wyjdź. Potem już mnie nie zobaczysz. On tylko kiwnął głową bezmyślnie. Nie słuchał, nie myślał. Mężczyzna patrzył jedynie w oczy Anny. Duże i brązowe pulsowały tą samą siłą, którą znał z jej krótkich listów. Ta siła była tak niewyobrażalnie magnetyzująca, że nie mógł oderwać od niej wzroku. Po chwili milczenia, kiedy jego dłonie również zrobiły się ciepłe, Anna zaczęła rozpinać bluzkę. Delikatne palce nie wiadomo kiedy mijały kolejne guziki. Materiał rozpłynął się na ramionach, a spod bluzki wynurzyły się nagie piersi. W głowie mężczyzny myśli wirowały w taki sposób, że siedział zupełnie nieświadomy. Im bardziej się starał zapamiętać wszystko, co widział, tym bardziej zatracał się w swojej wyobraźni. Jego umysł odpłynął z miejsca, w którym był i choć widział Annę, siedziała tuż obok niego, to jednak o wiele silniej czuł ją gdzieś w głębi siebie. Był pewien, że ich znajomość musi trwać dłużej, że to nie może być tylko ten jeden raz, że to spotkanie nie wydarzyło się przypadkiem. Możesz posłuchać teraz, powiedziała Anna. Objęła go jednocześnie za głowę i przyłożyła do swoich piersi. Siedzieli tak chwilę w ciszy i skupieniu. Czy była to chwila, czy minuta, czy dłużej. Jej serce biło bardzo szybko. Docierało do niego falami. Najpierw cisza, potem pustka, a potem delikatny, ledwo słyszalny pogłos. Słychać było, jak kolejne uderzenia stają się szybsze i szybsze i stają się głośniejsze. Nie wiedział, czy to jej serce, czy jego zmysły, czy odgłos uderzeń, czy może coś zupełnie innego.
Poczuł ją całą, jej oddech, który był miarowy i spokojny, mimo że serce biło jak oszalałe. Jej zapach, który był mieszaniną zapachu perfum, nagiego ciała i zapachu kobiety. Wreszcie jej dotyk, który zmieniał jego nudny obraz świata w niesamowicie żywą, kolorową i pełną wrażeń wizję, która pulsowała w jego umyśle i której nie potrafiłby ani nazwać, ani okiełznać. Mężczyzna zamknął oczy, chcąc odpłynąć w tym momencie do wieczności. Anna jednak odstawiła jego głowę od swoich piersi. Teraz możesz już iść. Mężczyzna posłusznie wstał i założył płaszcz. Po chwili przypomniał sobie, że musi jeszcze zapłacić. Było mu tak niewymownie nieswojo, kiedy wyjmował pieniądze z portfela. Nie wiedział, czy ma je dać jej do ręki, czy gdzieś położyć. Ostatecznie położył na łóżku w czasie, gdy Anna wyszła do łazienki, żeby się ubrać. Chciał poczekać, aż wróci, chciał coś powiedzieć, o coś zapytać. Nie wiedział jednak, jak to zrobić. Po chwili szybko wyszedł.